Dzięki mainstreamowym mediom często postrzegamy wymarłe zwierzęta, a już zwłaszcza dinozaury, jako istoty posiadające zdolności ponadnaturalne. Regularnie widzimy w filmach, jak te straszne jaszczury dokonują niesamowitych rzeczy. Przegryzają metal, przyjmują kulki jak gdyby nigdy nic, czy prześcigają pojazdy ledwie truchtając. To wszystko prowadzi do powszechnego przekonania, że dinozaury były pod każdym względem doskonalsze od ssaków. Ale czy rzeczywiście tak było? Aby odpowiedzieć na to pytanie, stworzyliśmy dziewięć różnych kategorii, w których zestawiliśmy dinozaury i ssaki ze sobą, aby sprawdzić, jak tak naprawdę wypadają w porównaniu ze sobą. Zapraszam na Wielką Olimpiadę Dinozaurów i Ssaków. Pierwsza kategoria to rozmiar. To kategoria, w której większość zapewne od razu przyznałaby zwycięstwo dinozaurom. W końcu to one dzierżą rekord największego zwierzęcia lądowego wszechczasów. Jednak jeśli chodzi o całkowite rozmiary, przewagę mają ssaki. Największym znanym obecnie ssakiem jest płetwal błękitny, który w ekstremalnych przypadkach może ważyć nawet dwieście ton, czyli około trzy razy tyle co czołg. Przy takiej wadze z łatwością przewyższa wszystkie sensowne szacunki dotyczące masy dinozaurów. Największe szacunki wśród dinozaurów przypisuje się zazwyczaj argentynozaurowi, który mógł ważyć od sześćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu ton. Rywalizacja jednak się zaostrza, gdy weźmiemy pod uwagę bardziej fragmentaryczne szczątki zauropodów, takie jak na przykład tajemniczy Bruhathkayosaur, zauropod pochodzący z Indii. Znany jest on jedynie z opisu wymiarów kości, które rozpadły się dekady temu, więc dokładne oszacowanie masy jest raczej niemożliwe. Jednak szacunki, które posiadamy, sugerują, że dorosłe osobniki mogły ważyć od stu dziesięciu do nawet stu siedemdziesięciu ton, co znacząco zbliża dinozaury do płetwala błękitnego, lecz wciąż nie wystarcza, by zdobyć złoty medal. Co ciekawe, mimo że ssaki wygrywają w kategorii masy, to to dinozaury przodują w kategorii wysokości i długości, a już szczególnie w kwestii wysokości. Najwyższym znanym ssakiem było prawdopodobnie Paraceratherium, olbrzymi krewny nosorożca, który mógł osiągać nawet osiem metrów wysokości, gdy naciągnął szyję. Całkiem imponujące, ale to nic w porównaniu z najwyższym dinozaurem. Zauroposeidonem, który żył na terenach dzisiejszej Ameryki Północnej we wczesnej kredzie i mógł osiągać nawet osiemnaście metrów wysokości. Także był ponad trzykrotnie wyższy niż współczesna żyrafa, czyli najwyższe żyjące zwierzę. Nie jest też zaskoczeniem, że zauropody zdobywają także medal za długość ciała, ponieważ ssaki no, nie mogą konkurować z takimi gigantami jak superzaur czy argentynozaur, które mogły liczyć sobie nawet czterdzieści metrów długości. Trudno sobie wyobrazić, żeby któreś z żyjących zwierząt zbliżyło się chociażby do tych wymiarów. No ale istnieje ssak, który rzeczywiście jest całkiem bliski tytułu. I znów jest to płetwal błękitny, którego rekord długości to zapierające dech w piersiach trzydzieści trzy i sześć dziesiątych metra. Przejdźmy jednak teraz do zupełnie odwrotnej kategorii. Jaki był najmniejszy z najmniejszych?
Rywalizacja o tytuł najmniejszego stworzenia jest równie zacięta. Wśród nieptasich dinozaurów zwycięzcą jest Anchiornis, czteroskrzydły dinozaur z Chin, żyjący w późnej Jurze. Dorosły osobnik mierzył zaledwie trzydzieści cztery centymetry długości i ważył około stu dziesięciu gram, czyli mniej więcej tyle co kiwi. To całkiem mało, ale gdy włączymy do rywalizacji także ptasie dinozaury, wyniki stają się dużo, dużo ciekawsze. Niektóre współczesne ptaki są wręcz mikroskopijne, jak na przykład koliberek hawański, najmniejszy ptak świata. Ten maleńki ptaszek jest tak drobny, że gdyby w was wleciał, pomyślelibyście, że to jakaś mucha albo komar. Waży nieco mniej niż dwa gramy, czyli mniej niż niektóre karaluchy czy pająki, a jego rozpiętość skrzydeł jest mniejsza niż u bielinka kapustnika, najpospolitszego motyla w Ameryce Północnej. Jednak ssaki mają godnego przeciwnika dla kolibra, ryjówkę etruską, najmniejszego znanego ssaka pod względem masy. Zamieszkuje on niemal całą wschodnią półkulę, ale nawet jeśli mieszkacie w tych rejonach, no to prawdopodobnie nigdy raczej jej nie zauważyliście. Jej ciało jest krótsze niż kciuk i cieńsze niż palec wskazujący, co czyni ją odrobinę mniejszą od kolibrów. Dorosłe osobniki są średnio o osiem procent lżejsze od swoich skrzydlatych rywali. Co więcej, ssaki w przeszłości potrafiły być jeszcze mniejsze. Dowodzi tego wymarły Batodontoides, żyjący pięćdziesiąt trzy miliony lat temu. Nie był co prawda ryjówką, ale przypominał ją wyglądem i był mniejszy niż jakikolwiek znany ssak lub ptak, co czyni go też najmniejszym znanym synapsydem w historii. Dorosłe osobniki ważyły maksymalnie jeden i trzy dziesiąte grama, czyli o dwadzieścia procent mniej niż ryjówki etruskie. Ten prehistoryczny maluch był tak mały, że mógłby wygodnie usiąść sobie na gumce od ołówka. Także w tej kategorii to ssaki zgarniają złoto. Przejdźmy więc do kolejnej kategorii – zębów. To już dopiero ciekawa konkurencja, ale tutaj nie będziemy mierzyć wielkości zębów, ale ich liczbę. Wiele ssaków ma naprawdę sporo zębów, na przykład pancernik olbrzymi, który może ich mieć około stu. Pomaga mu to rozgniatać termity i mrówki, a przy okazji czyni go ssakiem lądowym z największą ilością zębów. W wodzie jednak konkurencja jest nieco ostrzejsza. Wiele waleni ma mnóstwo zębów, a niektóre gatunki delfinów przekroczyły nawet tą magiczną granicę setki. Rekordzistą jest delfinek długoszczęki, który może mieć ponad dwieście zębów, po sześćdziesiąt sztuk z każdej strony i na każdej żuchwie. I jak się okazuje, to nieco ponad dwieście wystarczy, by być najbardziej uzębionym ssakiem w historii. Ale cóż, jak się okazuje, to dwieście to niezbyt wiele. I w tej kategorii ssaki nawet nie zbliżają się do dinozaurów. Wiele gatunków dinozaurów miało ponad trzysta zębów, a chyba najbardziej znanym przykładem takiego dinozaura jest oczywiście Nigersaur. W żuwaczce tego giganta znaleźć można było ponad pięćset zębów.
Jego szeroki pysk był wypełniony zębami ułożonymi w tak zwaną baterię zębową, przystosowaną do skubania roślin przy ziemi. Ta taktyka była dość powszechna wśród dinozaurów, zwłaszcza hadrozaurów i ceratopsów, które to wyniosły ją na zupełnie inny poziom. Nawet nasz słynny Triceratops mógł mieć około osiemset zębów naraz. Ale prawdziwymi mistrzami były hadrozaury. Nie jeden, ale wiele ich gatunków posiadało ponad tysiąc drobnych zębów, na przykład Edmontozaur. To ponad pięć razy więcej niż u delfinka długoszczękiego i trzydzieści jeden razy więcej niż u człowieka. Te hadrozaury miały naprawdę imponującą liczbę zębów. Ale cóż, nie chodzi tylko o to, ile się ich ma. Ważniejsze jest to, ile szkód potrafi się takowymi narobić, co prowadzi nas do kolejnej kategorii – siły ugryzienia. Najlepiej zacząć od dinozaurów, ponieważ ich główny zawodnik jest raczej dobrze wszystkim znany. Tyranozaur Rex. Ten potężny drapieżnik ma na koncie wiele rekordów, a jednym z nich jest właśnie najsilniejsze ugryzienie spośród wszystkich dinozaurów. Nawet młode osobniki potrafiły nieźle przycisnąć. Badania wykazały, że siła ich szczęk wynosiła około pięć tysięcy sześćset czterdzieści newtonów, co plasuje je pomiędzy hienami a krokodylami. Z wiekiem robiło się jednak tylko straszniej. Dorosłe tyranozaury gryzły dziesięć razy mocniej niż młode. Siłę szacuje się na od trzydziestu pięciu do ponad sześćdziesięciu tysięcy newtonów. Także gryzły z siłą większą niż ciąg wytwarzany przez niektóre samoloty. No i z przykrością muszę powiedzieć, że ssaki nie mają tutaj za bardzo jak się odgryźć. I to dosłownie. Najsilniejsze potwierdzone ugryzienie wśród ssaków lądowych należy do hipopotama, którego siła szczęk wynosi ledwie osiem tysięcy newtonów. Sprawy wyglądają nieco lepiej, gdy zanurzymy się w wodzie i spojrzymy na ssaki morskie, a konkretniej na wymarłe wieloryby, Bazylozaura i Zygophysetera, które były szczytowymi drapieżnikami swoich ekosystemów. Zygophyseter, gatunek kaszalota, był mniejszy z tej dwójki i miał nieco słabszy zgryz. Generował około jedenastu tysięcy newtonów, a więc był tutaj podobny do spinozaura. Tymczasem większy bazylozaur mógł generować maksymalną siłę dwudziestu tysięcy newtonów, co nieco zbliża ssaki do T-Rexa, ale wciąż różnica jest kolosalna. Tak więc w kategorii związanej ze zgryzem to dinozaury ponownie są górą. Choć, co może być dość niespodziewane, przegrywają w kategorii rozmiaru zębów. Największe zęby u dinozaurów należały ponownie do T-Rexa. Osiągały około trzydziestu centymetrów długości, czyli tyle co linijka. Dzięki nim tyranozaur mógł bez trudu przebijać skórę innych gigantów. Jednak istnieje pewien ssak, który kompletnie przyćmiewa T-Rexa pod względem wielkości zębów. A jest to słoń. Jego słynne ciosy to w rzeczywistości nieco zmodyfikowane siekacze, które właściwie nigdy nie przestają rosnąć. U dużych samców mogą osiągać trzy i pół metra długości, co czyni je jedenaście razy większymi niż najdłuższy znany ząb tyranozaura.
Ale to imponujące zjawisko bezustannego wzrostu nie osiągnęło swojego ekstremum u współczesnych słoni, bo u wymarłych olbrzymów, takich jak Paleoloxodon i Zygolophodon, ciosy osiągały ponad pięć metrów długości. Ale dobra, niektórzy z was mogą powiedzieć, że używanie ciosów jako argumentu to jazda na lekkim dopingu, bo zwykle myślimy o zębach jako narzędziach używanych do gryzienia lub żucia. Ale nawet jeśli wykluczymy te ciosy, które no rzeczywiście nie służą do żadnego z tych celów, to ssaki wciąż mają niekwestionowanego zwycięzcę. Hipopotama. Te zwierzęta mają ogromne siekacze i kły, które mimo że nazywane są ciosami, to faktycznie służą do gryzienia. Głównie siebie nawzajem. Ich kły mogą osiągać wyjątkowe rozmiary. Przeciętnie są dwa razy dłuższe niż ząb T-Rexa, a największy odnotowany egzemplarz miał sto dwadzieścia dwa centymetry długości, czyli nieco więcej niż standardowy kij golfowy. Co ciekawe, ssaki przodują również w kategorii rogów. Może się to wydawać niemałym zaskoczeniem, bo wiele ceratopsów zasłynęło właśnie dzięki swoim ogromnym rogom. Najsłynniejszy z nich to oczywiście Triceratops, zajmujący też pierwsze miejsce wśród dinozaurów. U większych osobników rogi mogły być tak długie jak przeciętne siedmioletnie dziecko. Mierzyły lekko ponad metr. Triceratops nie był jednak sam. Trzy inne ceratopsy, w tym współczesny mu Torozaur oraz wcześniejsze Pentaceratops i Coahuilaceratops, miały rogi podobnej długości. Każdy z tych dinozaurów ważył ponad tonę, a mimo to żaden nie miał rogów tak długich jak pewien współczesny ssak, który swoją drogą waży zaledwie pół tony, a jest to wół domowy. Ten przedstawiciel wołowatych żyje w Azji i wyposażony jest w dwa rogi, które różnią się wielkością w zależności oczywiście od miejsca występowania oraz populacji. Zazwyczaj są o połowę krótsze niż u czterech wspomnianych ceratopsów, ale u dużych starych samców sytuacja wygląda już nieco inaczej. Ich rogi mogą dorastać do półtora metra, czyli są o około dwadzieścia pięć procent dłuższe niż rogi Triceratopsa. Jeden konkretny wół, zastrzelony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, miał rogi jeszcze większe. Każdy mierzył dwa metry, a to tyle, co mierzą najwyżsi koszykarze czy futboliści. Jednak bez względu na to, jak ogromne są te rogi czy zęby, to nie mają one znaczenia, jeżeli zwierzę nie potrafi w ogóle dopaść swojej ofiary i użyć ich na niej. Co prowadzi nas do ostatniej kategorii. Prędkości. Ten ostatni pojedynek zapewne rozegra się tak naprawdę pomiędzy ornitomimozaurami a gepardami. Główna różnica między nimi jest taka, że ornitomimozaury były dwunożne, podczas gdy gepard jest czworonogiem, ale oba zwierzęta są bez wątpienia bardzo szybkie.
W obrębie kladu ornitomimozaurów najszybszym był Dromiceiomimus, który potrafił osiągać prędkość około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę w pełnym sprincie, a to dwa razy szybciej niż maksymalna prędkość Usaina Bolta. Ale to jednak trochę za mało, żeby zdetronizować geparda, który potrafi rozpędzić się do nawet stu dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. No, a to szybciej niż większość pociągów. Ale nie należy lekceważyć jeszcze dinozaurów, bo chociaż ssaki przodują w biegu, to jeśli chodzi o ogólną szybkość, to tutaj już nie jest tak kolorowo. Dinozaury mają bowiem swoją tajną broń, a są nią ptaki. Obecnie istnieje ponad dziesięć tysięcy różnych gatunków ptaków, z których wiele jest doskonale przystosowanych do latania, a niektóre są wyjątkowo szybkie. Najszybszym z nich jest jednak sokół wędrowny. Ten ptak drapieżny znany jest ze swojej metody polowania polegającej na piku w dół z ogromną prędkością, gdzie może spadać nawet trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. To szybciej niż Lamborghini Aventador i prędkość ta sprawia, że jest to najszybsze stworzenie w całym królestwie zwierząt. Punkt trafia więc do dinozaurów, no i tak właściwie rozstrzyga nasz konkurs na ich korzyść. Choć ostatecznie to dinozaury wyszły zwycięsko z tej rywalizacji, to sami przyznacie, że różnica jest znacznie mniejsza niż większości z was zapewne się wydawało. A kto wie, może pewnego dnia wraz z dalszym biegiem ewolucji to właśnie ssaki przejmą prowadzenie we wszystkich tych kategoriach. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Jak choćby innego takiego luźniejszego odcinka, w którym to przez dwadzieścia minut zalewam was losowymi informacjami na temat dinozaurów. A póki co, jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.